Jest oczywiste, że to, żeby rozbić jajka i wrzucić je na patelnię, to jestem w stanie taką czynność wykonać. Natomiast rozbicie jajek i wrzucenie tego na patelnię, a zrobienie dobrej jajecznicy to są dwie zupełnie różne sprawy. W związku z czym nie jestem w stanie zrobić dobrej jajecznicy, natomiast no oczywiście jajko na patelnię w stanie jestem wrzucić.
Zaraz to sprawdzimy.
Ale co, że to ja mam rozbijać jajka?
Tak. I sprawdzimy, czy będzie to zjadliwe.
Kłaniam się nisko, witajcie w moich skromnych progach, w mojej kuchni. Dzisiaj odcinek będzie z jajem. Taki odcinek z przymrużeniem oka, więc nie bierzcie go dosłownie, na poważnie. Dwa przepisy na jajecznicę. Pierwszy przepis naszego rodaka Sławomira Mentzena, który ostatnio gotował u Krzyśka Stanowskiego w kanale Zero. Drugi przepis wybitny kucharz z Ameryki, Gordon Ramsay. Zobaczymy, czy przepis jest lepszy, smaczniejszy. Mam nadzieję, że będzie Polska górą.
Polska góra.
Zaczynajmy. Pierwszy przepis Sławomir Mentzen. Sławkowi składniki doręczyli, czyli była szyneczka. Wyglądała na szynkę, nie był to boczek. Cebulka pokrojona w kostkę, jajka oraz masełko. Z przyrządów była patelnia, rózga, trzepaczka, zwał jak zwał. I nie jestem do końca przygotowany, ponieważ w kanale Zero była drewniana łopatka. Ja mam plastikową, ale jakoś musicie to przeżyć. Pokroję szyneczkę oraz cebulę, kostkę i zaczniemy robić konkrety. Warto zauważyć, że pan Sławomir urzekł mnie jednym. Dbałość o detale. Od razu zapytał się Krzyśka, czy nie powinien umyć rąk. Jednak on, Krzysztof, będzie to spożywał, więc
Będziemy.
A nie wydaje ci się, że powinienem jakoś ręce chociaż umyć, zanim ci jajecznicę zacznę robić?
przepisy BHP świetnie pan Sławek zna, więc umyłem rączki, mam czyste. Jajeczka też są wcześniej umyte, odpowiednio przygotowane, żeby przygotować z nich jajecznicę. Sławek zrobił to w sposób perfekcyjny. No i u mnie jest fopa, bo już widzę mały odrobinek skorupki w miseczce, ale zaraz się tym zajmę, bo Krzysiu Stanowski zjadł jajecznicę z dwóch. Znaczy poprosił z dwóch, a wziął tam widelec. Przede wszystkim ze spokojem. Ze spokojem, bo Sławomir był bardzo spokojny, skoncentrowany na zadaniu.
Dobra.
Zrobiłem, nawet lepiej niż to zrobił pan Sławek. Więc możemy przejść do patelni i smażenia.
Zaczęliśmy dobrze.
Tak, mówisz?
Tak mi się wydaje.
Dobra.
Na początku oczywiście leciało masełko,
Pierwszy raz w telewizji gotujesz?
Tak.
Nie tylko w telewizji. <laughs> Rozumiem.
cebulka. Po kilku chwilach dodał szyneczkę.
Przy czym tak jak mówię, no,
Widzę dużo mięsa, czyli nie jesteś...
ja mówię, że czynności, jakie trzeba wykonać, to ja wiem, natomiast tłumacząc tamtą wypowiedź, zrobienie dobrej jajecznicy, a zrobienie czegoś, co wygląda jak jajecznica, są dwie zupełnie inne sprawy, o czym się zaraz przekonasz.
Ale może nie wierzysz w siebie.
Wcześniej jeszcze jajka popieprzył i posolił. Krzysztof Stanowski lubi bardziej ściętą, więc taką trzeba przygotować. I tak się prezentuje jajecznica według Sławomira Mentzena. Outfit przebrany, koszulka amerykańska, znaczy amerykańskiej drużyny. Jak już jesteśmy w temacie koszykarskim, więc pozostańmy przy nim. Gordon Ramsay ma takich kilka dość, powiedziałbym, specyficznych tipów odnośnie jajecznicy. Pierwszym tipem to jest taki, że jajka dodaje na zimny garnek z grubym dnem. I tam też daje masło i powolutku to wszystko ścina. Potem ma taki jeszcze myk, gdzie odstawia, a na chwilę, na 30 sekund garnek, miesza, potem znowu daje na palnik i zmierza do brzegu. Ja też zmierzam do brzegu, więc zabieram się za jajecznicę według Gordona Ramsaya. Drogi widzu, do przygotowania jajecznicy Gordona Ramsaya będziesz potrzebował jajka wiejskie, są najsmaczniejsze, prima sort, śmietana gęsta, masełko, Oraz szczypiorek. Z przypraw sól i pieprz. Zero boczku, zero szynki, zero cebuli. Prostota, ale technika i odpowiedni timing, odpowiedni czas przygotowywania tejże prostej potrawy, jaką jest jajecznica. Zamiast patelni garnek o grubym dnie. Do tego używał takiej łopatki silikonowej. I tyle. Lecimy z koksem. Z trzech jajek zrobimy. Gordon radzi, aby jajko, wcześniej oczywiście wyparzone bądź dobrze umyte, uderzyć o płaską powierzchnię, na przykład deski do krojenia bądź blatu.
Crack the eggs. Now, the secret of any good scrambled egg.
Jest ok. Za mocno to zrobiłem i wpadł większy jednak okruszek. Czyli Sławek ma lepszą technikę, albo ja jestem taki ślamazarny i mam takie lewe dwie ręce. Spróbujmy jeszcze raz. Nie wpadło nic. Kto ma ściereczkę w domu? Pisać w komentarzach. I przede wszystkim wieszają na piekarnik. I cały czas energicznie mieszamy, aż się połączy ze sobą masło z jajkami. Energicznie mieszamy. On na to mówi, że ta jajecznica jest fluffy, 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 fluffy. Mieszamy, mieszamy. Energicznie. I tu jest właśnie clue całego przepisu Ramsaya. Że nie wolno zaspać. Każda sekunda jest cenna.
Spatula, and we start stirring. And the most important part here now, okay, is breaking up those eggs. As you can see, I'm using the plastic scraper. And the beautiful thing about this Hexclad pan is you can see how clean.
I jak się zacznie ścinać, momentalnie odkładamy garnek na bok. Już jeszcze chwilka, jeszcze chwilka, nie wolno. Trzeba wyczuć ten moment.
Jeszcze na 10 sekund i zdejmujemy. Łyżeczka śmietany. Energicznie mieszamy. Sól, pieprz. Wykładamy, żeby się już nie ścinała, bo jest gorący garnek. Szczypiorek. I przekładamy na kromeczkę już. Spróbuję sotę jeszcze tej jajecznicy Gordona, bo Sławka no to też taką samą robię w domu. Więc dla mnie to będzie nowość. Niezwykle kremowa jest. Delikatna. Pyszna jest. Czas na degustację. Zacznijmy od Sławomira. Co mogę powiedzieć? Idealna jajecznica. Pięknie wyczuwalny aromat. Szyneczki z wieprzowiny. Cebulka. Lekko skarmelizowana. Tak odrobinkę, bo odrobinkę, ale dotknęła tej miłości od masełka. No piękny balans między jajeczkami wiejskimi, cebulką, szyneczką i masełkiem. Do tego odpowiednia ilość soli i pieprzu. Polski chleb Graham. Gordon Ramsay postawił na prostotę. Jajka, masło, sól, pieprz, śmietana i zakończone szczypiorkiem. Ta jajecznica smakuje jak chmurka. Jak jakieś takie jajeczne mleczko, takie coś bardzo delikatnego, które się rozpływa w ustach.
Praktycznie jajka, śmietana i masło. Tutaj nic nie trzeba więcej. Bekonu to mógłbym sobie dołożyć na kromeczkę, jakby mi naprawdę brakowało. No, szczypiorek też takiej świeżości nadaje tej jajecznicy. Naprawdę bardzo dobra jajecznica. Mam ochotę skonsumować to wszystko. Wyczuwalny pieprz, sól. U naszej takiej tradycyjnej polskiej jajecznicy no jest inna, po prostu jest inna. Serce mówi jajecznica Sławka. Rozum, który pragnie, szuka nowości, nowinek, troszeczkę innego horyzontu spojrzenia na kulinarię, mówi Gordon. Ale zawsze na koniec dnia jednak serce będzie o ten milimetr bardziej wysunięte ku mecie. Więc Sławek, urzekła mnie twoja jajecznica. Mam nadzieję, że w przyszłości, niezależnie czy zostaniesz prezydentem, czy nie, ugotujemy razem taką jajecznicę. Mam nadzieję. Oznaczajcie Sławka, żeby do niego to dotarło. Może akurat, jak będzie w Sosnowcu, coś pogotujemy razem. Dobra, kończę to. Wy wiecie, co macie robić. Zostawcie suba, łapę do góry i komentarz. Pamiętajcie, kupujcie jajka od polskich rolników. Są najsmaczniejsze. Dyskonty out, out, out. Tam jest cena wyższa, a jakość nie zawsze do końca taka, jaka powinna być. Dzięki.